Czy istnieje kosmetyk do cery dojrzałej, który jednocześnie ujędrniałby, uelastyczniał skórę, stymulował produkcję kolagenu, elastyny, także regenerował barierę hydrolipidową? Tak. I jest on tutaj ze mną. Peptydowy krem od firmy Slavia nie tylko zawiera ujędrniający peptyd z grupy trzeciej, heksapeptyd zwany argireliną, czyli tak zwany potocznie bezpieczny botoks, który ujędrnia, uelastycznia naszą skórę, ale również zawiera bakuchiol, tak zwany bezpieczny retinol, zamiennik retinolu, który nie uwrażliwia skóry na promieniowanie słoneczne, również nie sprawia, że skóra zaczyna się łuszczyć, a jednocześnie stymuluje produkcję elastyny i kolagenu. Mamy tutaj również ceramidy, które będą idealnie wpływały na regenerację i wspomagały naszą barierę hydrolipidową, która jest podstawą pielęgnacji każdej cery. Cery dojrzałe to dla Was w szczególności tak wyjątkowy produkt został stworzony przez polską firmę Slavia, a z moim kodem zniżkowym, który wyświetla Ci się teraz na ekranie, dostaniesz rabat na cały asortyment.